Szanowni Państwo, proszę o zajmowanie miejsc. Będziemy zaczynać. Bardzo serdecznie Państwa witam, a przede wszystkim witam gospodarzy naszego miejsca.
Bardzo Was zachęcam, korzystajcie ze wszystkiego tego, co jest na uniwersytecie.
Organizacja takiego wydarzenia jak Targi Kół Naukowych czy Otwarte Czwartki z perspektywy Inkubatora Uniwersytetu Warszawskiego jest bardzo ważna, ponieważ to jest właśnie nasza grupa docelowa odbiorców naszych działań na co dzień.
Targi Kół Naukowych są niezbędne dlatego, że pokazujemy przyszłym studentom, że stanowimy wspólnotę i do tej wspólnoty są zaproszeni, że mogą tu rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Tak to widzę.
Prawda jest taka, że działalność w kołach naukowych to jest świetna okazja do wymiany doświadczeń, do budowania swojego portfolio, do rozwoju.
Mamy możliwość spotkania się z przyszłymi kandydatami na studia, bo są to osoby, które na te studia, miejmy nadzieję, przyjdą.
Studia są bardzo ważne w dzisiejszych czasach po to, żeby się zsieciować, żeby poznać nowych ludzi czy partnera biznesowego.
Jesteśmy tutaj, ponieważ jest to okazja na poznanie nowych ludzi, studentów, jak i członków innych kółek, na ogólnie na integrację, na przykład poprzez piłkarzyki, jakie tutaj mają mundial piłkarzyków.
Jesteśmy kołem fantastyki i gier Uniwersytetu Warszawskiego. Naszym głównym celem jest organizacja wydarzeń, gdzie możemy poznać ze sobą ludzi, którzy podzielają naszą pasję.
Fajnie jest tu być przede wszystkim dlatego, że możemy pokazać szerszej publiczności to, czym się w kole zajmujemy, przedstawić swoją ofertę, no i też jakoś się wypromować, zaprezentować.
Naprawdę możecie poczuć, że ta wiedza, którą zdobywacie, ma także implementację praktyczną. A to, że studiujecie na Wydziale X, wcale nie oznacza, że nie możecie być członkiem koła naukowego na Wydziale Y.
Powinniśmy to robić dużo częściej, na dużo większą skalę.